Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na trzecim już odcinku Cribsów ze Skyupa. Ze mną jest dzisiaj Zelkowa Dama, gościnnie.
Hello. <laughs> Gościnnie na swoim kanale, tak?
Zaczynamy. Gościnnie na swoim kanale, zaczynamy od wyspy Oli 06. Zapraszam!
<laughs>
Masz jakieś intro czy coś?
Tak, będzie spoko, ale damy radę.
<laughs>
<laughs>
Świetnie.
Jak zwykle standardowo musiał mi się Krynio wciąć w początek, no bo gdzieżby on musi mieć te swoje 5 minut sławy.
Czasami trzeba. Po prostu.
Dobra, lecimy z wyspą Oli. Widać, że początek, ale wiesz co, podoba mi się ten murek akurat. Prosty, ale fajny.
Że w ogóle jest ten murek, a nie tak wywalona cała platforma tylko po to, żeby była.
Albo zasłonięta z tym.
I tak nie jest cała chyba. Patrz, to nie jest... No, ale to nie jest patrz cała platforma, tylko kawałeczek, też nie używa całego miejsca.
No.
To jest tak kameralnie bardziej jest.
Mhm.
Chodź windą na dół, chodź. To jest... A ty już poleciałeś naokoło.
A ja sobie kulturalnie chciałam... No dobra.
A ja sobie kulturalnie windą zjechałem, proszę bardzo.
Dobra.
O, ty też, wow.
O, jest właścicielka.
A, jest. Ona nawet nie wie, co tu się dzieje.
Bo siedzimy na fałkach.
Patrz, ona wybiera, nie? Ona wybiera, nie może węgiel czy ziemniak.
O.
Wybrała ziemniaka.
<laughs>
Jeju.
Dobra.
Jak żyć?
Ogólnie mi się podoba, wiesz co?
Albo jeden, może jeden to był ziemniak, a drugiego spaliła po prostu ziemniaka.
<laughs>
I nie wiedziała, co z nim zrobić.
Dobra. Wiesz co, ogólnie to mi się podoba, bo jest tak prosto, widać, że to jest początek.
Ten domek jest taki ładny.
No, fajnie to nie leci tak, wiesz, jak wszyscy, cała platforma na full z kobla i dopiero coś na tym się działa.
<laughs> Dokładnie.
To jest tak pokazanie, że nie trzeba...
I takie drzewka jakieś robi te liany takie, żeby to ładnie było, a nie tylko...
No, patrz, głupia podłoga, ale tutaj takie jakieś bale są takie ozdobione.
No.
Fajnie tutaj jest, podoba mi się akurat. Jak na początek to jest całkiem spoko.
A z tymi balami to musiała być w sumie sporo roboty, bo zobacz, one są do góry ustawione.
No tak, musiała się bawić z tym.
No. Wow. Ale fajnie taki dom sobie pobudowała, nie tylko to, co musi, tylko też tak, żeby to jakoś wyglądało.
No. O, patrz, tu jest na przykład koblarka. Widać, że zaczynała. Tu w domku, tu, chodź, patrz.
Gdzie ty jesteś? A, zgubiłem cię. Jestem.
Niby głupia koblarka, domkiem obudowana już fajnie wygląda.
Wow. No, widać przynajmniej tego syfu takiego, że tu jest kobel, woda i lawa, nie?
<laughs> Tak. No, ale fajnie to wygląda. Tutaj widać jakiś mob grinderek ma swój. No wiadomo, mob grinder zazwyczaj jest z kobla, bo to jest, trzeba sporo surowców na to. O, ma swojego piesełka, swoje, no już widać.
No. Ale i tak jest ładny. O, obrońcę. <laughs> Jest coś niżej?
Niżej już nie ma.
Nie ma. No to ma dwa poziomy. A tu co jest? O, proszę, a tu widziałaś? Taki coś wystaje.
To jest źródełko bodajże, jakiś tak, stawik.
A, tak, muszę zostawić. Rybcie pewnie łowiła. Tak. <gasps> I ma dwa błazenki.
Co ty grzebiesz ludziom po skrzynkach?
Może to sprzedać za miliony. Ja wcale nie, nikt nie widział.
<laughs> Nieładnie podglądać, kto coś ma.
Dlaczego?
Bo to tak niekulturalnie. Ty...
Ja się troszczę o nią, żeby jej nic nie zabrakło.
No, no, no. Z Kawiksa też tak podglądasz?
Patrz, nawet komuś rozwód dam.
<laughs>
Mojego męża? Zawsze. Tylko mu nie mów.
Tylko mu nie mów na nagraniu.
<laughs>
<laughs> Ale tylko mu nie mów.
Tylko cicho, cicho.
<laughs> Dobra. W takim razie to co? Oceniamy.
Tak. To ty pierwsza, bo ty jesteś tutaj gościnnie na tym kanale, więc zaczynaj.
<laughs> Wieści. Tak, jak dla mnie, mimo że to jest początek, to jest całkiem fajnie to wszystko tak rozbudowane i
Ja też daję 6.
nawet nie oceniłam.
Nie no. <laughs> Nie. No mów, mów.
Dobra, ty dajesz szósteczkę, a ja dam 7. To jest dla mnie całkiem spoko jak na początek.
7. Okej. Teraz przeniesiemy się na wyspę. Ej, tylko jakie... Okej, czekaj chwilkę.
No właśnie. <laughs>
Bo sobie nie zapisałem dokładnego niku.
O kogo ci chodzi?
<laughs> Nie, żebym nie znał dokładnego niku mojej helperki Vera.
A właśnie.
Wiem, że jest Vera i potem są jakieś cyferki.
315.
No widzisz, i to... <laughs> Okej. Czekaj, no bo chciałem sobie sprawdzić, chodź teraz. <laughs> No co?
Biedne dziecko. Czekaj, bo muszę...
O tym też jej nie mów.
Nie, nie usłyszę na pewno. Aj.
Nie, na pewno.
Aj.
Ona ma strasznie ładną wyspę, bo ma wszystko w takim ogromnym drzewie, największym drzewie na serwerze.
Właśnie, już pokazuję.
Cała wyspa jest obrośnięta, korzonki w ogóle, to jest tak ładne.
Czekaj, już mi się czanki logują. No, takie rozczopiżone trochę.
Jest tak ładne.
Widzicie, nawet tak obrośnięte, widać, te korzenie tak spadają. Są takie pojedyncze małe wysepki z biomami, ale to drzewo...
Wygląda bardziej jak drzewo, ma jakieś gałęzie w ogóle. Takie większe.
Trochę jak, wiesz co, w miasteczku, jak taka kolejka na tych konikach, wiesz.
Ładne to jest strasznie.
Raz wyżej, raz niżej.
<gasps> Bez jaj, takie łabądki jak są <laughs> też tak się...
<laughs>
A jak byłem mały, strasznie to lubiłem. W ogóle wesołe miasteczka są super.
Dobra. <laughs>
O, i ona ma ten, ma parkour z umieraniem.
Tak.
Z umieraniem, ojej.
Uwaga, możesz tutaj zginąć, zostaw itemy na wyspie. Parkour by Vero 315.
Ale ładny ten parkour. A gdzie on prowadzi?
Jeśli spadniesz, wpisz is spawn lub idź Vero 315.
Byłaś na górze tego parkura?
Nie.
Czyli to jest góra, czy co to jest? To jest jakiś... <gasps> Tu jest gniazdko z jajkiem, Boże, zobacz!
A ty nie widziałeś tego? Znaczy w sumie nie pokazywałam teraz tego gniazdka z jajkiem, ale już idę. Bzium. Auć.
Zobacz, to jest gniazdko z jajkiem. Jeszcze tu.
Gdzie?
Nie tędy droga.
No, o tu jest, o.
Tu.
Patrzcie, jest jajeczko.
To jest gniazdko z jajkiem.
Jest jej.
Ciekawe, czy coś w środku jest. Nie można patrzeć, bo się nie wykluje, to trzeba ogrzewać ciepłem, miłością i w ogóle.
To dlaczego tam stoisz?
No bo, ej.
<laughs>
<laughs> Jeszcze strasznie mi się podobają takie małe wysepki skyblokowe latające dookoła z gliny i neterowa taka jedna.
No. O, tutaj są jakieś zasady. O, regulamin wyspy.
I tutaj jest taki... Jeszcze ma swój domek na górze. Nie wiem, czy widziałaś.
No ja na razie jestem w drzewie.
Mogę cię... A, bo serio, ja tam zapomniałem w sumie środek jeszcze zwiedzić.
No właśnie.
Faktycznie przecież tam.
Jestem w...
Wyszedłem od razu, bo mi się spodobało z zewnątrz.
Tutaj co to jest?
Wow. I tu jest tabliczków, a tabliczków.
No, to jest porozpisywane. Nie wiem, jak innym chce się to czytać, ale dobra.
Wow, wow, ale srogo. Zgodnie z ustawą z dnia 4 lutego 1994 roku o prawie autorskim i prawem pokrewnym, właścicielka wyspy zastrzega sobie prawo do każdej rzeczy będącej na wyspie. Uuu! Ostro.
No, dobre.
Ale ma podpisów. Ale ładnie tu jest strasznie. To drzewko jest tak ładnie wykończone.
O.
I to nawet te różowe bloki tutaj pasują jakoś.
No tak.
Nie wiedziałem, że tego można w ogóle do czegoś użyć.
Ekspiarka jest pod Icelineczka. X. To jest sklepik widać, ale całkiem fajnie z tego, z kwarcu, z schodków kwarcowych.
Mhm. Co tu jest wyżej jeszcze?
Tu jest ekspiar. To nie, ekspiarka jest gdzieś wyżej.
Ekspert... Aha.
Tu jest trzcina.
Mam farmę jakąś taką automatyczną, no.
A tu są kuraki. Jak tak biedne kuraki zamknąć?
Jejo. A widziałaś, tutaj jest golemiarka. O, byłaś w golemiarce? Hop. Puszczę cię już, nie będzie. Będzie na mnie. Chodź. To ty, ej, wróć. O. Golemy se mają. Tu do góry można wejść. Strasznie fajnie jest to drzewo. Jest całe zagospodarowane od góry do dołu. Patrz, to już się chyba kończy. Tak?
Nie. Tam jest na górze stoniarka.
A nie, tam coś jeszcze jest. Uuu. Ale patrz, każde pięterko jest ładnie zagospodarowane.
No.
A teraz? A wyżej? A wyżej jest jeszcze eksperka właśnie.
Nie, czego windą nie mogę podjechać?
Bo tu jest tabliczka, ktoś postawił teraz, chodź.
O.
Ktoś nie umie budować.
Ej.
<laughs> Witaj eksperka.
Ała!
Co?
Wylądowałam w ekspiarce.
Co?
Jakim cudem? Tu jest winda w ekspiarce.
Wróć.
Może się No patrz, jesteś windą w ekspiarce, dosłownie, przed całym spawnerem.
A no. Dwie. No wiem, wiem. Tu jeszcze wyżej, tu jest niezagospodarowane, tu jakieś, wiesz, można sobie przyjść po cichutku i robić niegrzeczne rzeczy w ciemności.
Tak wiesz. No to przyprowadzisz tutaj Filipa. <laughs>
Tak, przyprowadzę tutaj męża swojego i będziemy tutaj sobie baraczkować.
Dobra, chodź, idziemy na dół. Bo chyba to już wszystko z tej wyspy.
Tak. Znaczy nie, no jeszcze tam jest taki jeden, patrz, pokażę ci tepnę cię. O ten domek, czekaj, już prawie. Witam serdecznie.
O, przykro mi i to akurat po domu.
Przykro mi ta atrapa domu. O.
<laughs> Jaki troll.
No, ale ładny z zewnątrz, zobacz.
No, z zewnątrz jest całkiem ładny.
Bardzo ładna atrapa domu. Ale patrz, pozabijane dechami. <laughs> Jakie ładne. O Jezu, jakie dobre.
A tu jeszcze jest taki ten słodziutki balonik z serduszkiem.
O, jak słodko. Trochę jakby ktoś go lekko spłaszczył, ale jest spoko.
Dokładnie.
Taki jajkowaty.
Bo tu jest ciśnienie inne, tu jest wysoko i tu trzeba to wziąć pod uwagę.
<laughs> Dobra, to co? Oceniamy? To może oceniaj pierwszy.
No tak. Ja daję 10.
O. Jak dla mnie? 9. Bo były tam właśnie te niezaskoczone właśnie w tym sensie, że do mnie taki atrapa, <laughs> chamska atrapa i to najwyższe piętro, ale ogólnie jest całkiem spoko.
<laughs> Ja uważam, że wyspa jest strasznie ładnie zagospodarowana, nie ma tak na pałę wywalone, to drzewko jest piękne, wszystko dookoła jest piękne, jest 10 na 10, a nie jakieś takie 9.
No. Ale to jest moja ocena, odczep się.
<laughs> No, joj, wiem.
Dobra, to co?
Kolejny.
Kolejny dom to...
The Alice Gaming. Dom. Kolejna wyspa. Tutaj jeszcze nie wszystko jest wywalone grasem, ale to wiadomo, że to drogie. Ale są bardzo ładne zaczątki.
Tak, fajne domki, mi się podobają takie początki.
Tata. To wszystko z liśćmi jest ładnie.
No, tak połączenie...
Stara dobra zasada budowania mówi, że jak coś jest brzydkie, to ojeb to... <laughs> Przepraszam. Okręć to liśćmi i <laughs> będzie ładnie.
Będzie kruczek.
Sobie klikniesz, kruczniesz, coś tam będziesz chciał.
Będzie kluczek, nie bój się.
Dobrze.
Ale...
Tak. Nie no, jest strasznie ładnie. Tutaj każdy domek jest do czego innego.
No, ale mimo, że dachów nie ma, ale fajnie to wygląda, jest tak...
Nie jest też tak, że wszystko jest zbite w jedną całość. Tutaj huragan przeszedł, pozrywało dach. Ja myślę, że tak tanio jest tu naprawić wszystko.
To nie takie tanie, tutaj drogie rzeczy na skyblockach. Ej, tam na dole jeszcze jest jakaś platformka.
Panie.
Zaczyna się robić.
Nieźle. A te domki są ładne. A ten...
Na dół chodź!
O. No jestem tu.
No.
O, przybył. Pojawiam się i znikam.
Taka moja tak... Ale patrz, po taniości na półpłytkach skoblowych.
No ja.
<laughs>
Po taniości. No mówię ci, drogo, trzeba było tam na dach trzeba zbierać, żeby odbudować to tutaj.
No. Dobra. Ogólnie w sumie chyba pokazaliśmy wszystko, co jest na tej wyspie. Jest mało, skromnie, ale...
W sumie tak, tutaj... Nie, to jest łatwo wszystko pokazać, bo dachy są pozrywane.
<laughs> Ale pixel arcik tego liska jest ładny.
A, bardzo ładny. I to drugie, co tu się obok buduje, jeszcze nie wiadomo co, ale pewnie dalsza część listu.
To znaczy ogonek?
W sumie.
<laughs>
No, tak sobie myślę. Myślisz? Tylko jakiś niebieski, pewnie się zamoczył w farbie.
Oj, tam czepiasz się.
Co to może być? To może być wszystko. Wow. Albo może to jest taki kwiatuszek, bo tu jest zielone dookoła.
Może?
Czy taki tylko niebieski jakiś, no nie wiem.
Dobra, jak dla mnie ten domek, mimo że jest...
Oceniaj.
Znaczy domek, mówię, cała wyspa ogólnie jest całkiem spoko. Domki są takie, mimo że dachy powyrywało. <laughs> Jak dla mnie szósteczka.
Mówię ci, huragan był.
O, no to super, jesteśmy zgodni.
Dla mnie tak samo.
I co? Ostatnia wyspa.
<clears throat> 6, 6. Tak. Ale mix.pl.
No właśnie.
Czekaj, to nas chyba bardziej interesowała ta górna część tej wyspy wtedy.
O, jestem.
O, teraz się tak pójdę.
Na tej wyspie.
A tam na dole to jakieś...
Jesteś na tych wysepkach?
Ło, tu...
No to windą jeszcze możesz podjechać.
Uuu, ja tam nie byłem nigdy.
Patrz.
Damn.
Witam w sklepie, w tamtą stronę.
Te wysepki są fajne. Podobają mi się takie rzeczy strasznie. No jak Skyblock to Skyblock, nie?
Ale to właśnie jest fajne, że jak ktoś, jak jest Skyblock, to mimo wszystko nie robią takich typowych platform.
Latające wyspy i tak dalej. Nie robią sobie miejsca, żeby grać jak na survivalu.
Właśnie. No.
<laughs> Tylko grają, no, jak Skyblock to Skyblock, nie?
Wiadomo, z flyem jest łatwiej, ale robią to tak ze smakiem. O.
O, o, ale ty znasz słowa.
O.
Wow. No nie wiem, nic dodać, nic ująć. Naprawdę.
Wiesz.
Jestem z ciebie dumny.
Władza zmienia. <laughs>
Tamtą stronę informacje, to są jakieś informacje? Ojej. Ty już się chwaliłaś na odcinkach, że masz helpera?
Nie wiem, może tak, może nie, już nie pamiętam. W każdym razie mam helpera, bo wiecie, po znajomościach i te sprawy. <laughs>
Poznają dokładnie. Wcale nie składała podania jak wszyscy, nie?
Wcale nie pisałam. Mało, bo mało, ale napisałam.
Dokładnie.
Ortograficznie chociaż.
Po znajomościach wszystko. Bardzo poprawnie, owszem. Umiem stawiać kropki, potwierdzam.
Netki.
Tu nie ma mojego podpisu na tej wyspie.
No to zostaw.
Nie ma. Jest twój, a mojego nie ma.
Uuu, patrz za chamstwo.
Ja tu postawię swój podpis i wyleję żal, że tu nie ma mojego podpisu jeszcze, czekaj.
Okej, kry. Nie?
No, gdzie tu jest? Anemix tablica donate. Ale to jest jakieś specjalne miejsce wyjątkowe, a nie, o tu się wtrynie.
Tu się wtrynie. Nielegalny grzybek halucynek Krynio. <laughs> Tak.
Tylko nikomu nie ma.
Pewnie jeszcze chamsko to zostawi. <laughs> Jak to w ogóle mogło nie być mojego podpisu? Ja się pytam.
A, już.
<laughs> Dobra, lecimy na dół.
<laughs>
To w ogóle nie jest do ekspienia, w ogóle.
Okej. A tu jest jakaś willa.
<laughs>
Nie, to na pewno to jest stały element tej wyspy, dekoracyjny.
Co tu mamy? Dom Polskiej Pandy, zapraszam.
To jest willa, moja droga.
No to idziemy zobaczyć, jak zaprasza.
Zapraszam. Uuu. Co my tu mamy?
Witaj, Polska Panda.
Co, mieszka ze stołniarką, biedak.
Jezu.
<laughs> Ale nie, czekaj, bo to panda, to ona tutaj musi mieć ten, gras na ziemi.
No. Ale on bambusem się... Panda się bambusem chyba żyje.
Trawę w sensie. Ale bambusów nie ma.
Tu musi trawą. <laughs> Albo trzciną.
Bambusów nie ma. <laughs> To musi trawę jeść. A tu patrz, wszystko wyjedzone równiutko jest.
No właśnie.
<laughs> Nie daje urosnąć w ogóle. Ale ładny jest ten podejście do domu, jest bardzo ładne.
No, tak. Tutaj co to jest?
Oświetlony, można sobie usiąść na ławeczce.
Magazyn. Proszę, proszę mi otworzyć drzwi. Tu, za tobą!
A gdzie ty jesteś?
Wróć!
Halo, halo? Ale proszę panią, ale... Które wróć?
Tak, i mnie zombia chce wziąć.
A tam jesteś.
Tak chamsko. Wziąć.
Wziąć. Wziąć cię.
Otwieraj. Au!
Wziąć.
Au! Mnie tak...
<laughs> Hech. Magazyn. W tym magazynie za dużo nie ma. Jest ciemno.
Ale magazynek jest. W miarę tak poukładane, w domku schowane, żeby to nie było tak chamsko.
I także no... Mogło być lepiej. Jest. I dawno nie widziałem, żeby ktoś miał podpisane skrzynki tak tabliczkami.
No, wygodniej.
Wszyscy zawsze frame'ami jednak podpisują je. Uwaga, teraz nikt nie widział, włączyłem dzień.
W ogóle nikt nie widział.
Cii. Nikt nie widział. To jest dom, ale Miksa zapraszam.
Okej. A jakiś taki czarny ekran.
Dawaj, siadamy, co oglądamy żelkowo w telewizorze na YouTubie.
Wcale gdzieś zgubiło. <laughs> No.
<laughs> YouTube ma jakąś przerwę techniczną.
Nie! Nie! Nie idę! Idę od ciebie!
Tu jest łóżek. Patrz, patrz na to, patrz na to. Ha! Ha. Ale patrz, śpię w jego łóżku.
Łóżko jest zajęte.
Nikomu nie mów.
No mogę się położyć. No dobra. To co, oceniamy?
Aha, przeze mnie. Się chciałem.
Bo nie wiem, czy coś jeszcze... Chyba jeszcze niżej coś jest.
Aha.
Gdzie tu... O, mnie się tłuką w domu akurat teraz.
Patrz, możemy wyskoczyć przez okno.
Dobra, może tak aż tak bardzo tego nie słychać.
Zawsze chciałem to zrobić. Przez balkon. A tu byłaś?
Standardowe nabijanie punktów, ściany z tego, z żelaza, złota i tym podobnych rzeczy.
Tu jest... A, tabliczka witaj. To jednak ciekawe.
Chcieliśmy wam pokazać jedną fajną rzecz, jak się fajnie punkty nabija, ale właściciel się nie zgodził.
To po prostu miało być ładne, tak? Okej. <laughs> A.
Ale ogólnie całkiem spoko.
Ach ja. No cóż. Nie no, ładna wyspa. Najbardziej mi się podoba ta wieża z lapisa.
To takie bardzo, bardzo o.
To jest bardzo takie... O. <laughs> Bardzo ładne.
Najbardziej o.
Takie bardzo o.
Aż tak.
Najbardziej o, właściwie.
A coś tu jeszcze niżej jest.
<laughs>
A, ktoś chce kaktusiarkę tu robić, widać.
Ja nie mogę się doczekać, aż oni tutaj dobudują resztę tych rzeczy.
Widać już przygotowane pod kaktusiarkę.
Uuu.
<laughs>
Mhm, ciekawe, czy starczy hopperów.
Ale nie, patrz, spadki porobione, czyli będzie raczej tak, kulturalnie.
Tak, luźna dygresja. <laughs> Woda. Czyli tak, kulturalnie, bardzo ładnie.
Tutaj widzę, też jest wykorzystane...
Aprobuję takie klimaty z wodą.
Aha, tutaj w ogóle nie ma hopperów przy farmie.
Ale ona jeszcze chyba nie jest gotowa. Tak wygląda przynajmniej. Patrz, tutaj z tyłu są... Jest niedorobione jeszcze.
Dorobione jest, co chcesz.
A nie, dorobione jednak, żartowałem.
Snajpery. I zaraz wiedźmę będziemy mieszczać.
Uważaj, bo strzelają do ciebie. Snajper. Ale patrz, tutaj też będą wykładać wszystko grasem.
No, drogi pomysł, ale fajny.
Też mi się podoba bardzo ten pomysł. Drogi, ale...
Dobra, idę na samą górę.
<laughs> No, no pewnie, że drogi, ale to wiesz.
Idę na górę do Beacona i tutaj się oceny zrobimy.
Kto bogatemu zabroni?
To co? Może ja teraz pierwsza? Jak dla mnie wyspa całkiem ładna.
Może ty jednak pierwsza?
Nie licząc tej pięknej wieży z lapisu. <laughs>
<laughs> To miało tak być po prostu.
Dobra, jak dla mnie ta wyspa jest na punktów 8. No. To co? Podsumujesz, kto ma ile punktów?
No, jak dla mnie na 7.
Bo ty tam chyba to w miarę... No. No podlicz od razu.
Aha, mam to ci podliczyć wszystko? Czy przeczytać, czy co chcesz? Nie no. Vero ma punktów 19, Alice ma 12, Alemix ma 15, a Ola ma 13.
A, ale tak. Całkiem. No, ona była w ogóle prawie poza konkurencją.
Więc najlepiej wypadła Vero oczywiście. Zaraz po niej... Dokładnie, zaraz po niej jest Alemix w tym odcinku.
Jeśli chcecie się...
Potem Ola 06 i na końcu Alice.
Tak, będziecie na YouTubach.
Ale w ogóle to, że się dostaliście do odcinka, to jest już coś, prawda?
To co, może teraz niech się jak chętniej...
Bo to też była selekcja i tak dalej. Będziecie na YouTubach, będziecie sławni. Potem przyjdziecie do szkoły i wszyscy, o, to ty byłeś u odcinku na Żelkowej, u Żelkowej, wow, daj mi autograf.
<laughs> Ej, to może niech się teraz zgłaszają, kto chce w komentarzach też.
Właśnie, jeżeli ktoś uważa, że ma ładną wyspę, ma dużo zbudowane, tak jak dużo, ale ładnie.
Ale wiadomo, nie musi być taka na full. Tak jak Ola miała.
Nie musi być na full, ale ma być jednak ładnie, a nie chodzi o to, żeby ona była pod ekonomię, tylko tak, żeby było ładnie.
Tak jak Ola miała. Widzieliście, że ona miała mało, zaczynała, ale miała to ładnie, ale skromnie.
Oceniamy...
I takie
Tak, ale było ładnie, schludnie. Dokładnie. Bo oceniamy tylko te aspekty walorystyczne wysp, czy jest coś takiego.
walory wyspy.
No, żeby ładnie było, po prostu.
To co?
<laughs> Walory wyspy, dokładnie.
W takim razie kończymy i zapraszamy do komentowania.
O to.
Możecie oceniać w własny sposób, która wam się wyspa najbardziej podobała, ile dajecie punktów, też chętnie poczytam. My, w sumie oboje.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Bardzo chętnie się dowiem, jak bardzo się zgadzacie z moimi opiniami, a jak bardzo nie.
Dobra. Patrz, ktoś spawner wystawił za 50 tysięcy.
<laughs>
Nie ma pieniędzy! <laughs> Wykupiłam dzisiaj dwa spawnery.
Kupuj, kupuj. <laughs> Jeszcze nie przyszła wypłata z YouTube'a.
Dobra, w takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał.
<laughs>
Komentujcie, lajkujcie, wbijajcie na serwer oczywiście. Do tej mędy, do tego.
No, zapraszam serdecznie do mnie, tak.
Tak. Możecie też bić na TS, też chętnie Krynio was pognębi trochę.
Bardzo chętnie z wami porozmawiam, pogram i wszystko.
<laughs> Chamska reklama. Dobra, to co?
ts.skyup.pl. <laughs> Chamska to reklama, jakbym powiedział, że Super VIP kosztuje jedyne 12 zł za miesiąc.
<laughs> Dobra. O, patrz, twój mąż wygrał ciasto.
To była chamska reklama, ale tego nie powiedziałem, więc wiesz.
Podzieli się z tobą. Będziecie mieli słodziutki wieczór.
O, gratuluję.
<laughs> Dobra, do następnego, trzymajcie się i hej!
Mam nadzieję. <laughs> Cześć!